Rząd przyjął zapowiadany przez premiera Donalda Tuska wieloletni plan finansowy państwa. Od dwa tysiące jedenastego roku przez trzy lata obowiązywać będą trzy stawki podatku V A T – pięć, osiem i dwadzieścia trzy procent. Opozycja reaguje, ten rząd miał ciąć wydatki, a nie sięgać do kieszeni obywateli.
Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej.
Prawo i Sprawiedliwość mówi o wymiernych skutkach dzisiejszej decyzji.
Mleko krowie za litr dwa złote sześćdziesiąt dziewięć, po podwyżce dwa złote siedemdziesiąt siedem. Jaja kurze za sztukę obecnie czterdzieści sześć groszy za sztukę, po podwyżce czterdzieści osiem.
Premier odcina się od zarzutów, twierdząc, że dla przeciętnej polskiej rodziny zmiany będą się wiązały z dziennym, dodatkowym kosztem kilkunastu groszy. Jednocześnie jest dumny z kompromisowych decyzji podejmowanych przez koalicję w krytycznych momentach.
To, że mamy z premierem Pawlakiem gotowość stanięcia po jednej stronie i, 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 i bronienia tego trudnego projektu, to jest, to jest, to dobrze świadczy moim zdaniem o, o, o koalicji.
Kompromis rzeczywiście jest, ale łatwo o niego nie było. Decyzja o zmniejszeniu stawki na podstawowe produkty żywnościowe zapadła na wniosek koalicjanta.
Była dość długa i bardzo burzliwa dyskusja dotycząca także różnego rodzaju wyliczeń. Ostatecznie udało się znaleźć kompromisowe rozwiązanie, żeby zachować właśnie takie podejście, aby na te podstawowe produkty żywnościowe stawka, żywność, stawka V A T uległa zmniejszeniu do pięciu procent.
Tych zmian koalicjanci w Sejmie poparcia nie znajdą. Premier spotkał się dzisiaj z przewodniczącymi klubów. Lewica już teraz mówi, że konieczne jest przygotowanie kompleksowego rozwiązania skutkującego wyjściem Polski z recesji.
Jeżeli taki plan będzie przedłożony tutaj w polskim parlamencie, jesteśmy gotowi nad takim planem rozmawiać. Jednostkowe takie wydarzenie, jakim jest podniesienie podatku V A T, nie wchodzi w rachubę.
W spotkaniu nie uczestniczyli przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości. Jak mówią, o takich sprawach należy informować cały Sejm.
My uważamy, że rozmowa za zamkniętymi drzwiami nie ma sensu. Premier Donald Tusk powinien rozmawiać z Sejmem. Dlatego złożyliśmy wniosek o informację prezesa Rady Ministrów na temat sytuacji finansowej naszego kraju.
Wagę porozumienia wewnątrzkoalicyjnego podkreśla wicemarszałek Sejmu Ewa Kierzkowska. Jej zdaniem najważniejsza jest przecież troska o budżety polskich rodzin.
Ważne, że doszło do zrozumienia i do porozumienia i że te budżety rodzinne są w miarę bezpieczne. W tej sytuacji ważnej również dla, dla budżetu państwa doszło do ważnego porozumienia.
Budżety rodzin bezpieczne, koalicja bezpieczna. Żyjemy w bezpiecznym państwie. Choć premier Donald Tusk, informując o zmianach, powiedział, że co prawda tego nie zakłada, ale czarny scenariusz przewiduje w perspektywie kilku lat kolejną podwyżkę podatków jako sposób dyscyplinowania finansów.
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję.